Howdy towarzysze, cześć, tu Pysiek, to jest Undertale!
Halo.
I dzisiaj Skify będzie walczył z Undyne! Nie mogę...
Poczekaj, bo ten mikrofon by się bliżej przydał.
Nie mogę się doczekać tej walki.
Ja. Boję się.
Bliżej mikrofonu? Spoko. Może tak będzie lepiej.
Um, mówiłem o sobie, ale okej.
Hehe.
To co, do góry?
Tak.
A nie, idziemy w lewo. Żartuję. E, zapiszmy jeszcze to na wszelki niewypadek.
Bierz mnie ten kursor myszki stąd.
Znowu się tu przesunął.
Cały czas go przesuwasz. Smyrasz łokciem po touchpadzie i przesuwasz mi to.
Jak łokciem.
No łokciem.
Jak łokciem mogę to smyrać?
Bo jesteś udany.
A.
A więc nadszedł czas! Koniec z uciekaniem! Nadchodzę!
Mhm.
Engarde! Dobra, mo może jednak dam trochę dalej to. Undyne atakuje!
Czemu jestem na zielono?
Powiedziałeś, Undyne, że nie masz ochoty na walkę, lecz nic to nie dało.
Upsi.
Dopóki będziesz zielony, nie uciekniesz mi. Weź to sobie dosłownie.
Kurde, no.
Chyba że nauczysz się stawiać czoła zagrożeniu. Nie przetrwasz ze mną ani sekundy.
No w sumie. Nie wiem od...
Undyne rysuje palcem linię po swojej szyi.
Co?
Czytam to, co jest tekstem.
A.
Powiedziałeś, Undyne, że jej ataki są zbyt łatwe. Ma to gdzieś. Gdy mówiłam stawiać czoła zagrożeniu,
Eee. Że mam stać w miejscu?
miałam na myśli zwrócić się w kierunku pocisku.
Aha.
Czemu mówisz, że jej ataki są zbyt łatwe?
Nie wiem.
Nieźle, to co powiesz na to? Brawo! Undyne z niecierpliwością kołysze się.
Nic to nie da.
Od lat marzy... Od lat marzymy o szczęśliwym zakończeniu. To jest... E... Poczuj się jak w osu. Tutaj liczy się refleks twój. Szybkie naciskanie strzałek.
To poczekaj.
Skup się na refleksie swoim. A teraz światło słońca jest w zasięgu naszych rąk.
Kurde.
Za szybko, Skify, za szybko! Za szybko!
Pomieszało mi się.
Tutaj liczy się opanowanie i refleks. Kapishi?
Może?
No, więc rób to na spokojnie. Jak raz ci się nie uda atak, to skup się na kolejnych. Coś obrona, nie? Przed tym, no. Czymś. Uff.
To chyba ryba jest.
Tak, to jest ryba. Undyne jest ry, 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 rybą. Dopóki będziesz zielony, nie uciekniesz mi. To sobie weź do serca.
Już to mówiłeś.
Ale weź to sobie jeszcze raz.
Okej. Mhm. No nadal nic to nie dało. A. E, nokautuje ogromny menhir bez żadnego większego powodu. Cholipka.
Dobrze ci idzie.
Nie mów tak, bo zaraz wszystko zrobię.
<laughs> No potem zdecydowanie tak. Gach, koniec rozgrzewki.
Koń. Kurde no.
Jesteś czerwony.
A, tamto... Czy co, mam ucieknąć?
No zobacz, czy możesz.
Nie.
No masz ucieknij opcję. I do góry, do góry, do góry. Rura do góry. Tym razem nie uciekniesz ode mnie. I tak w kółko. Powodzenia. Tych faz jest około pięć.
Ach. Wiesz, że jak śpiewasz, to są lagi?
Serio? Jezus Maria, przepraszam.
Undyne nokautuje ogromny menhir bez żadnego większego powodu. Undyne, błagaj.
O nie, o nie, o nie! Odpięły się słuchawki, go teraz nie słyszycie, fuck. Może mówić co chce.
Ja pierdzielę.
Czekaj sekundę, problemy techniczne. Ech. Undertale, żyj! Ech. O, o, powiedz coś. Cholipka, zepsułem.
Słyszę cię.
O, ja ciebie też, ale nie słyszę Undertale.
Nie?
Nie. Ch- cholera. Um, e, nie, nie słyszę Undertale w ogóle.
Y, a kliknę. Ono w ogóle nie działa.
E, kochani, problemy techniczne!
Już?
Okej, już naprawione błędy. Musieliśmy po prostu przejść tą fazę jeszcze raz i tyle. Powiedziałeś, Undyne, że nie masz ochoty na walkę. Jebnęła ci bigosem w łeb, bo jest rybą.
Co?
Nie wiem. Żaden człowiek nie pokona Asgora!
E,
Zabijając się teraz, oszczędzę ci bólu.
rysuję palcem linię po swojej szyi.
Giniesz.
Lag.
Uciekaj, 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 nie lecz się, uciekaj.
Jezu.
I rura do góry szybko. W prawo. Co jest? Zbugowałeś ją.
Nie wiem.
Dobra, lecz się teraz. Ulecz się.
Właśnie chcę. Ech. Co to się odwaliło?
Nie wiem. O. Nawet rozczaił.
O, zdążyłem. Kurde.
Ulecz się.
Klawisze mi się mylą.
Uuu. Walcz dalej. Uhuhu, skify, no. Pachnie jak sushi. Hmm.
<laughs>
Hmm. Znam taką jedną sushi.
Też znam.
Ulecz się.
Lag.
Ulecz się.
Wyłącz te zmieniające się tapety.
<laughs> Nie. Dobra, litość. Gan, gin już, mały gnojku.
A!
Uciekaj, uciekaj. I do góry i w prawo. I w prawo, w prawo, w prawo! Ech. Przestań uciekać. O patrz, nie zrobię cię na zielono. Wiesz, co to oznacza? Że możesz uciec.
Witajcie w Hotland! Drń. Hej, co tam? Tak sobie myślałem, że ty, ja i Undyne powinniśmy się spotkać. Myślę, że bylibyście świetnymi kumplami. Spotkajmy się później pod jej domem. Klik. Ale jak Undyne kulturalnie poczekała, aż odbierzesz telefon, nie?
No.
Wracaj tu, mały gnojku!
Aha.
Wracaj tu, mały gnojku! Zbroja tak gorąca, ale nie mogę się poddać. Jest to dozownik wody. Wziąć kubek wody? Wziąć kubek wody.
Hmm. Polejmy to wodą.
Dać wodę Undyne? Polała się po policzku, a nie po języku. Super animacja.
Yy. Excuse me. What the heck?
Po co ci kolejny kubek wody?
Nie wiem. Może się przyda.
Woda wyparowała od ciepła.
No co za cholerstwo.
Ja pierdolę. Mama stoi mi pod drzwiami się drze. Pysiu, pysiu.
Mhm. Napisz, woda wypełnia cię determinacją.
Co?
E, teraz dalej, czy, czy nie? Hello.
Tralala, jestem rzecznym mędrcem. Czy też rzeczną mędrczynią, to nie ma znaczenia. Kocham pływać moją łodzią. Chciałbyś dołączyć? Przypłynąć łodzią?
Dołączamy się?
No dołączamy się, jasne. Gdzie dziś zmierzamy? Wodospad. No to płyniemy.
Tralala, ludzie, potwory, kwiaty.
Idź na jakiegoś śpiewaka operowego.
Wpadnij jeszcze kiedyś, tralala, la.
Hech. Ach. Że tu?
Ach, witaj! Mam trochę ciekawych rupieci na sprzedaż.
Co ty masz? Eee, leczy osiemnaście P Z, leczy dziesięć.
Dziesięć.
Minus dwa D E. Co to jest?
Gorsze.
Nie wiem, co to robi, ale okej.
O, Skify, poznajesz to, tą runę na lewo obok niego?
O! Tak. To lepsze czy to lepsze?
Po prostu nic nie kupuj.
Nie?
Gdzieś ją musiał widzieć, hehe.
Ech, to gdzie teraz?
W lewo. Zapisz grę. Czujesz łagodzący spokój. Jesteś wypełniony determinacją. Brawo. Idziesz w lewo. I do góry. Stop, żartowałem, to jest koniec tego odcinka, nabrałem was.
Do góry.
Dzisiaj krócej troszeczkę, bo czasu nie mamy. Pilnuję cały czas czasu, że jest za dziesięć dziewiętnasta, a nie mamy już więcej czasu niestety, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak Skify spotyka się z Undyne i Papyrusem, koniecznie wpadnijcie na następny odcinek naszej wspaniałej Undertale'owej przygody. Trzymajcie się, no i cześć, papa.
Papa.